Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym drugim już wrześniowym przeglądzie przedstawię Państwu zbiornik 25-litrowy przeznaczony dla krewetek. Zbiornik ten od 4,5 roku funkcjonuje w prawie niezmienionym tutaj kształcie. Zalany został na początku 2021 roku. Najpierw były w nim krewetki Neocaridina. Ostatnio widzieli Państwo, że pływały tam samce gupika Endlera oraz samice Molinezji, a także czerwony raczek. Całe towarzystwo zostało odłowione do 105. Teraz, cytując klasyka, nadeszła wiekopomna chwila i w krewetkarium pojawiły się krewetki Red Crystal, krewetki z rodziny Caridina. Mam nadzieję, że wszystko będzie funkcjonować jak należy, ale czas pokaże, czy tak będzie. Tak jak powiedziałem, akwarium jest już dojrzałe. Teraz parę słów o tym, jakie są w nim dekoracje. Jest jeden korzeń, kilka kamieni. Mamy również rośliny. Wśród roślin jest kryptokoryna, jest lotos zielony, mech jawajski, rogatek sztywny. Także są to rośliny mało wymagające, bo też oświetlenie tego akwarium nie jest zbyt imponujące, ale dla tych roślin wystarczy w sam raz. Jak już wspomniałem, akwarium jest dojrzałe. Też było zalecenie, żeby właśnie te krewetki Red Crystal wpuszczać jedynie do dojrzałego akwarium. Woda tutaj z podmian jest już praktycznie przefiltrowana i zmieniona na wodę RO, bo wszystkie podmiany, które wykonywałem w ostatnim czasie, czyli w ostatnich tam kilku miesiącach, dolewałem jedynie wodę RO. Także sam jestem ciekaw, jak będzie ta hodowla tych krewetek przebiegać.
Dzieci inne, żeby się z Julkiem nie bawiły. I chciała ustalić, czy Bartka nakłaniał, czy nie.
Sprzęt zastosowany w tym zbiorniku to wiekowy już 16-letni filtr FZN1 AQL, który od roku 2010 w różnych zbiornikach działa nieprzerwanie i cały czas jest sprawny. Do tego grzałka 50W, temperatura utrzymywana na poziomie 25 stopni Celsjusza.
Podmiany wody raz na 2-3 tygodnie, około 5 litrów wody RO dolewam. Także tak się to wszystko prezentuje. Mam nadzieję, że krewetkarium będzie pięknie się rozrastać i krewetki będą sobie dobrze tutaj egzystować. Ja już Państwu życzę dobrego dnia i do zobaczenia już na kolejnym trzecim odcinku. A w trzecim odcinku zaprezentuję Państwu 240-litrowy zbiornik, w którym znajdują się m.in. palety i skalary. Do zobaczenia.